Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. I mamy nagrody za ligę weekendową z Ligi Francuskiej. Ja dzisiaj ładnie ubrany, koszula, bo dzisiaj będziemy witać Kyliana Mbappé lub Leona Messiego lub Neymarito w naszym zespole. Dawno nic nie oddało takiego turbo wow. No dobra, De Bruyne był w lidze angielskiej, ale Liga angielska dziś więcej dawała. Chyba to takie było bardziej podpuszczenie, żeby ludzie bardziej się hypowali. 11-7. 11-7 zrobione. Znów z bólem tyłka. Miałem w pewnym momencie 8-1. Mówię, Marcin, to jest ten czas. Nie no, co ty, gdzieś w drugiej części, w pierwszej części mojej musiał... A może trzeba zrobić tak, że trzeba zrobić dwie różne jedenastki. To też jest jakaś opcja. Grałem Koundé na początku i grał parę tych meczów bardzo fajnie, później wylewy. Później zmieniłem na Van Dijk'a. To samo mi robił. Potem zmieniłem bramkarza. Lafont mi nie wychodził do wrzutek przy rzutach rożnych. To mnie denerwowało. Wpuściłem Casillasa. Casillas bronił dwa mecze dobrze, to później mi zaczął puszczać jakieś takie babole prosto w niego albo nie łapać. I kończył ligę weekendową Ederson. Czekam na Mikey Mignon z Ligi Włoskiej. To by było genialne. Ale już przechodzimy. Co Wam jeszcze chcę powiedzieć? Zanim to otworzymy, widzicie, że jest licznik 28. Miałem trochę kart wolnych, więc zrobiłem sobie, no właśnie. Zobaczcie kogo <laughs> i zobaczcie, co mi za niego jednego wypadło. Także odsyłam Was szybko do powtórki. I przechodzimy do przepalenia składu. Miałem darmowych kilka kart, więc mówię, szkoda, żeby to tak sobie leżało. Zrobimy tego Rodrigo. Chciałbym tego Fabinho, ale 4 składy na Fabinho to trochę zbyt wiele. Więc przepalamy ostatni skład na Rodrigo. I tak jak widzicię, jest 28 toców trafionych. Już Wam mówię dlaczego. Tylko jeszcze się zaprezentuje nam Rodrigo. Mamy walkout. Hehehe. Gdyby Real Madryt wygrał ten finał, to ten Rodrigo będzie przepotężny. Naprawdę. Ale i tak miałem czas i pieniądze na to, fundusze. Fajnie ta karta wygląda, naprawdę fajnie. I już Wam pokazuję, co się udało mi trafić. Tak na szybkości. Cyk, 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 cyk. I tada! Lafont trafiony za Rodrigo, czyli Rodrigo wyszedł bardzo fajnie. No i witamy z powrotem. Odbieramy już nagrody za ligę weekendową. Czy się zwiększy ten licznik? 28 to i tak grubo. Jeden z trzech toców Ligue 1.
Trafiliśmy już 3. Ale chciałbym kogoś nowego. Zobaczmy. No dajcie mi kogoś potężnego. Fofana. Fofanę akurat chciałem. Znaczy chciałem. Chciałem Neymara albo Mbappé. Ale Fofana też będzie spoko. Na pewno sobie go, tego pana mamy, tego pana mamy, więc bierzemy Fofanę. Jest Fofana. No nie będę miał innej okazji. Będę grzeczny dzisiaj dla Eweliny nawet. Proszę. Dajcie mi kogoś z tej trójki najlepszej. No nie. No i Ewelina, nie będę grzeczny. Czekajcie, bo teraz się muszę zastanowić. No dobra. Wiem, że Nuno Mendes jest więcej warty i ma większy overall, ale ja mam João Cancelo na lewej stronie, a Arnold mnie delikatnie denerwuje, więc wezmę sobie Klausa. Klaus i Fofana. Całkiem fajny wybór. Przejdźmy teraz do paczek. A w paczkach będzie. Co będzie? Nie wiadomo. 3? A ty się skąd tu wziąłeś? Jak jest, to otwórzmy. A nuż, że będzie coś konkretnego. Popatrzcie. Bardzo ładnie. Lopez. Diego Lopez. Bardzo ładny traf. Jeszcze jakbyś był wymienny, to już byś w ogóle był piękny. Dziękuję bardzo. A to do klubu. No i teraz przechodzimy do tych, których wiedziałem, że będą. Więc paczka rzadkich zawodników. Zobaczmy. Czy coś się tutaj... No, czyli jeszcze wyjdzie na to, że tamta była najlepsza nasza paczka. Może tak być. Dobra, to na razie bierzemy tu, to bierzemy tu i teraz paczka Ultimate. Tak jest, paczka Ultimate. No. No malutki. Pokaż, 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 że można. No ty to raczej w tym sezonie nie mogłeś liczyć na jakieś wielkie propsy i kartę Team of the Season. Nie forsuj się tak, bo jeszcze się spocisz. Dwa walkouty. Bardzo ładnie. Coś w duplikatach. W duplikatach też kilka wyżej ocenionych kart. To wszystko weźmiemy sobie do klubu. Już Wam pokazuję, jakim składem kończyłem ligę weekendową. Końcówka ligi weekendowej wyglądała tak.
No to oczywiście Puszkarz na ataku, który w ostatnich meczach się bardzo fajnie sprawdził. Na defensywie był oczywiście Lam z De Bruynem. Skrzydła to Zaha z Salahem, który mnie denerwuje. No i obrona, tak jak widzicie. Tu były trochę zmiany. Rodrigo troszkę coś tam pokopałem. 4 mecze, ale 0 asyst, 0 bramek. Nie wiem, jeszcze go nie mogę opanować. Ansu Fati, tylko że on będzie, nie patrzcie na jego statystyki, bo grałem sobie w nim w wyzwaniach o Hiszpanach, ale naprawdę gra mi się nim bardzo dobrze. Koundé to ma takie loty. Raz zagra fajnie, a za chwilę mnie denerwuje. I to jest takie, ale jeszcze będziemy go testować trochę w większej ilości meczy. Także piszcie oczywiście, co ciekawego Wam się trafiło. Piszcie, jaką rangę wbiliście w lidze weekendowej. No i czy trafiliście kogoś z tej trójki. No mi się nie udało, aczkolwiek jestem zadowolony. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!